Siemanko, z tej strony Joker, a to już jest drugi odcineczek naszej eksploracyjnej podróży w poszukiwaniu odpowiedniego miejsca. Zobaczymy, co to nam drugi dzień pokaże. W sumie tak to można powiedzieć, że trzeci. Bo jest rano tutaj w tej <laughs> małej dziurce przetrwałem kolejny dzień. Przespałem się. No ale lecimy, lecimy dalej. Nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że bardzo z tej, z drugiej strony tej góry naprawdę zobaczymy, co tam się kryje. Mamy troszeczkę ziemi, żeby przedostać się do tej góry. La- w lawę nie chciałbym wpaść. To na pewno. Lecimy do góry. Zobaczymy, co ta góra skrywa. Ciekawe, czy teraz na każdej górze, po jakiejś tam powyżej. O, zima. Na, na zimie nie chciałbym mieszkać, będzie zimno. W ogóle zrobiłem sobie budki tych, z tych krówek, co wcześniej zabiliśmy. Na pewno trosz, <laughs> troszeczkę nas ochronią. Ej, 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 taki... Lecimy, lecimy. Mogłem, mogłem chociaż tego bewsztyka, kurde, przytopić. Znaczy przytopić. Smażyć. On teraz daje też dużo mniej tego jedzonka. Może na tą wyprawę nam trochę starczy. Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu zabijać niewinnych zwierzątek. Ale to jest wszystko wiadomo. Węgla, węgla troszeczkę mam, nie muszę się zatrzymywać. O, ta polanka, po, polanka troszeczkę mi się zaczęła podobać. <gasps> Ojej, muszę coś zjeść, bo kurczę. Mogło być akuku. Mogło nas troszeczkę zaskoczyć to. Będzie, będzie się regenerować? Powinno. Regeneruje się fajnie. Możemy, możemy dalej. Krówki, krówki są, co mi się podoba. Koniki. Kurczę, pytanie, czy ten biom nie będzie taki, kurczę, malutki. Bo też, też yy, kiedyś tam chodziłem, wiem, że, wiem, że te biomy mogły być duże, ale też takie malutkie. Gdzie praktycznie teraz byśmy przychodzili, na przykład za nami była pustynia. Koniki. Niektóre koniki są naprawdę, naprawdę ładne. Ciekawe. Tutaj. O, o dziwo, nie, nie znalazłem żadnego kompletnie. Zabijmy chociaż z dwie owieczki. Może być troszeczkę cienko z jedzonkiem. Na pewno szkoda, szkoda owieczek, ale Chyba musimy jakoś przetrwać. Wilki. Wilków nie chcę. Nie chcę mieć na razie z wilkami nic wspólnego. Baraninki troszeczkę zebrałem już. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mhm. Ten biom już mi się podoba. Znowu się chyba las brzozowy zaczyna. To już mi się mniej podoba. Ale co prawda, kto jak woli, tak? Kto jak woli. Lećmy w górę. Zobaczymy. O, powiem wam, że co prawda ta polanka, ta góra jest dosyć w miarę taka, mogłaby być większa. Mogłaby być większa. To zacząłem się zastanawiać, ale tutaj tak naprawdę polana, co na tej polanie jest? No nic nie ma. Moglibyśmy oczywiście. Polećmy, zobaczymy w tamtą stronę może jednak. Nic ciekawego nie dostrzegam. O, tam znowu jakaś góra, co prawda chyba mniejsza. No ale to jak to, to tam woli. Górzyste tereny. Mała świnka, ale ona fajna. Ja, <laughs> w dupę jej weszła. <laughs> Co świnki? A to są osiołki chyba, nie? Na osiołkach się jeździło, czy coś się robiło? Nie mam pojęcia. Znowu musimy troszeczkę jedzonka zebrać z, z kuraków. Niestety. A kysz, a kysz kuraki. I znowu, znowu niestety musimy jedne owieczki. Je, troszeczkę. To jest chyba jakaś czarna, już stara. A kysz, a kysz, kysz. Dobra. Można powiedzieć, że sektor czysty. Owieczki, owieczki nie podołały wyzwaniu. Jedna krówka samotna, to przecież nie będzie sama taka chodzić. Chyba tej kurze damy żyć.
Niestety. Strasznie jakiś ten, albo mi się wydaje, albo ten świat trafiliśmy bardzo, bardzo taki. Może i fajny, może i ktoś by miał jakieś tam pomysły, ale mi zależy właśnie na takim jakby wymarzonym miejscu, gdzie, gdzie rzeczywiście mógłbym, mógłbym zbudować to, co bym chciał i fajnie bym się z tym czuł, bez sensu na siłę czegoś szukać. Znaczy, owieczki, bagno, bez sensu na siłę coś budować się gdzieś, gdzie nie będzie się podobało kompletnie. I wiadomo, że zaraz będzie trzeba jakiejś innej bazy szukać albo coś w tym stylu. A można poświęcić rzeczywiście troszeczkę czasu na znalezienie tego i być zadowolonym. Ale tak jak mówię, albo nie wiem, może mam jeszcze obraz naprawdę z poprzednich wersji, gdzie te, gdzie, gdzie te biomy były bardzo, bardzo dużo lepsze. I, i wydaje mi się, że ta góra, ciekawie to wygląda. Prawda? Pytanie, jak wygląda z drugiej strony. Możliwe, że tutaj byśmy się wybudowali. Co prawda będzie bardzo, ale to bardzo dużo terenu do wyrównania i, i poprawienia. Zobaczmy tylko, jak z drugiej strony wygląda. To jest bagienko. Szkoda, że tak bardzo daleko od pustyni odeszliśmy. Naprawdę to mogłoby być fajne. No, powiem wam, że można by było rzeczywiście z tamtej góry zrobić przejście tutaj, jakiś ala mościk. Wiadomo, to, to wszystko wyjdzie w, w międzyczasie, prawda? Ale tam jakieś rzeczki, jest trochę tego. No powiem wam, że wydaje mi się, że takie jakieś y, wieżyczki tu porobić. Tu można naprawdę tak zamknąć teoretycznie jakiś taki ala murek zrobić. Taką zrobić w środku tutaj centrum dowodzenia, że tak powiem. Bardzo, bardzo zawsze tak byłem przekonany do tego typu, bardziej takich zamkniętych opcji. Ale to wiadomo, kto jak woli. Lecimy dalej zobaczyć. O, pustynia, ale ekstra. Byśmy mieli kupę biomów wokół siebie. Nie trzeba byłoby. Tu mamy praktycznie tą brzozę, tak? Mamy lasek, tu troszeczkę wody. Można tak naprawdę kiedykolwiek jeszcze jakieś tutaj... Nie wiem, czy, nie wiem, czy jest duża ta woda tak naprawdę. Ale jakiekolwiek statki czy coś w tym stylu. Można zawsze się na pustynię przenieść, jakąś pustynną bazę zrobić. Co prawda, no... Okropnie to wygląda. Nie podoba mi się zupełnie. Yy, ten, ten biom na pewno by było tu dużo roboty.
Musimy zjeść. Musimy zjeść, chociaż nawet byśmy nie chcieli. Zjedzmy. Co to trzeba. Jedzonko się regeneruje. Tu bagno. Tak naprawdę jest tam fajny w miarę ten biom, tak, ale jest dosyć mały. Z tyłu są te bagna, ten biom też nie jest za najładniejszy. Bardziej byśmy się budowali z tamtej strony i na stronę pustyni. I chyba tak zrobimy, moi drodzy. To najpierw musimy tam zejść. A żeby tam zejść, to trzeba po prostu zejść. Ojej, jeszcze bym zginął i bym leciał tamtego czasu. Naprawdę by mi się to nie spodobało. Co prawda już jedzonka, już mamy końcóweczkę. Nie mamy naprawdę za co jeść. Oj, nie, nie, nie podobał mi się ten dźwięk. Się aż przestraszyłem. Tam. O, ile mięsa na górze. Moi drodzy. Kopmy się na szybkiego tutaj tego w dziurkę. Stawmy łóżeczko. Chyba nikt, nikt mnie tu nie zaatakuje, nie? Prawda. Ale by było śmieszne, jakbym się obudził, a nade mną by stał na przykład creeper. Ale by było... Wstań z łóżka, wstaliśmy z łóżka. Chyba nic nas nie zaskoczy. Musimy te owieczki z góry dostać. Zostawimy w ogóle dwie. To, żeby zaraz zrobić jakieś... Yy... Tego chyba powinno jakieś nasionko w końcu wyjść. Kury się w miarę szybko rozmnożą. Oj, na hita. Ale fa... Następna, co ja taki mocny jestem, czy głodny po prostu? O kurde. O! Ale się, ale się przestraszyłem. No, teraz walka. O! Nie, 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 wybuchnie! Nie, jeszcze nie. A, mamy go. Łowca potworów. Państwa, jestem łowcą potworów. Widać, że od dziecka uczyłem się, jak być łowcą. Mieliśmy z drugiej strony przyjść, tak? Nie, ja musimy nawet owieczkę zabić, niestety. To tak zwane górskie owieczki. A tutaj w sumie jak wyczyścimy.
Powinno być bardzo w miarę ładnie. No, no nic. Lećmy, lećmy na dół. Mam jedno. O, mam nasionko. Zaraz, zaraz musimy zrobić jakąś prowizoryczną faremkę. Ja muszę na dół zejść w ogóle, a trochę to tak nie wygląda ciekawie. Łowić rybki. Prowizoryczną faremkę naszego na pewno. Żeby tutaj się... O! Kurde, jedno serduszko, ja nie mam co jeść. Szybkiego tutaj, cyk. Jak, poradnik, jak szybko przeżyć. Robimy tak, cyk, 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 cyk. Mamy kostkę. Robimy pyk, pyk, pyk. Nasionko. Mamy naszą super, super farmę. Może poszukamy następnego ziarenka, bo naprawdę... O, mamy cyk, cyk, cyk. Dobrze, dobrze, że chociaż takie rzeczy są. Ciekawe, czy w rzeczywistości też takie coś jest. Może zetnijmy parę drzewek. Może jakieś jabłuszko spadnie. Na pewno by to nam się przydało ogromnie. Jesteśmy też na wyczerpaniu. Zaraz myślę, że w następnym tutaj, zaraz będziemy tutaj pomału się szykować do wyjścia w tej góry. Albo myślę od dołu zrobimy. Potem jakieś wejścia, ale, ale wyżyczkę, no zobaczymy. Zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. Czy, te, czy w ogóle te pomieszczenia w tej, w tej górze będą w miarę na tyle, żeby fajnie się wbudować. Mam nadzieję, że oczywiście tak. Sadzonkę jedną dostaliśmy, ale to nas nie interesuje. I tak będziemy musieli ściąć te drzewa tutaj z, z bliska. Sadzonki, sadzonki, sadzonki. Mam dwie sadzonki. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Idziemy już je zasadzić. A tu patyki też lecą. Jakim cudem? Gdzie mam ten? Ej, ja wyrzuciłem to? Czemu ja to wyrzuciłem? Czemu? Co to, co to się stało w ogóle? Jest nasza prowizoryczna faremka. Ale przydałoby nam się coś zjeść, nie, nie, ma, nie ma co ukrywać. No nic. Te drzewka jabłuszko żadne nie spadnie. No a czemu, czemu miałoby spaść i nas uratować w ten ciężki naprawdę dzień?
Dobra, mam następne dwa nasionka. Powinno to wstępnie naprawdę nam pomóc o wiele, o wiele, wiele bardziej niż reszta. Mm, Okej. Myślę, wydaje mi się, że łopaty żadnej nie mam. Ojejku. Taka się robi, taka łopata jedna. Mm. Na początku może wyrównajmy troszeczkę teren. Cyk, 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 cyk. Tutaj w naszym, naszym rejonie, prawda? Chcemy. Myślę, że to będzie taki ten poziom tutaj, ten o. Zrobimy takie wejście do naszego, takie dosyć fajne, duże wejście. Potem może jakąś windę na górę, czy coś w tym stylu. I na razie zrobimy, że to będzie nasza taka pierwsza, pierwsza baza, prawda? Może to nie będzie jakiś y, nad wyraz piękny biom albo coś w tym stylu, ale, ale będzie w miarę. Też zawsze staram się, żeby to nie było, że Minecraft jest kwadratowy, żeby y, wszystkie takie budowle, żeby to nie było kwadratowe. Zawsze staram się, y, żeby to w miarę wyglądały y, w, w miarę tak przyzwoicie, nie? No bo to bez sensu, żeby raz, że Minecraft jest kwadratowy, żeby to te same klocki były. Jakieś, jakiekolwiek budowle, czy wejścia, czy, czy coś w tym rodzaju, tak? Czy, czy może lepiej jakieś tam delikatne schodki zrobić? Chyba schodki zrobimy gdzieś do tego miejsca. Takie jakby w głąb, że tak powiem. Może od tego momentu zaczniemy. Ale to jest chyba inny, nie? Ja, nie, to nie jest jasne. Co mi wypadło? To jest andezyt. Andezyt. Ciekawe, czy coś z andezytu się robi? No nie wiem. Kiedyś, kiedyś na pewno, na pewno się dowiemy. Na razie prowizoryczne podwójne schody. Na pewno będę chciał kiedyś zrobić takie dużo, dużo, dużo większe, nie? Bo wydaje mi się, że to nie, nie będzie wyglądało aż tak fajnie, jak powinno. Cyk, cyk, cyk. Podpórki zrobimy. Podpóreczki chyba w miarę ładnie wyglądają. I tak chyba w miarę równo, nie? Z tej strony i z tej strony ładnie by nam wyszło. Na pewno będę musiał kiedyś to obić naprawdę czymś ładnym. Ale na razie nie mam, nie mam kompletnie opcji i możliwości te, tego zrobić. Ale wszystko w swoim czasie. Tu ładnie rośnie, żadne, żadne jabłuszko nie spadło. No chyba nie trzeba rozwalać ręką, nie? Wydaje mi się, że wszystko normalnie tutaj powinno. Fajnie, fajnie, fajnie. Wydaje mi się, że tu zrobimy takie... Zastanawiam się cały czas, czy zrobić to tak w głąb, że będziemy wchodzić tak e, do środka, prawda? Y, czy, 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 czy jednak może nie. Czy, czy wykopać to wszystko i żeby takie same schody były, prawda? Ale wydaje mi się, że w głąb takie będzie bardziej zabudowane i, i nie będzie tak naprawdę nas widać. Nie będzie to aż takie, taka, taka jakby można powiedzieć ukryta baza nasza. Może jednak zrobimy... Oj, kończy mi się kilofek. Też mnie to nie bardzo cieszy. Zaraz jakieś skrzynki do magazynu będziemy musieli zrobić. Dobra, troszeczkę trzeba powiększać. No nie lubię, nie lubię chodzić o tak o, że nad głową mi po prostu kamyki. Wolę, wolę. Taka, to jest taka minimalne, gdzie, gdzie, gdzie fajnie mi się czuję w jakichś dziurach, czy coś w tym stylu. Ale lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Jeszcze takie z dwa. I zrobimy następne podwój... dwa czy trzy schodki. Nie wiem jeszcze, nie wiem. Myślę nad tym. Musimy zobaczyć, jak ta góra mniej więcej wygląda, z której strony jest grubsza, która nie. Delikatnie się wbije, można powiedzieć. De- delikatnie rzeczywiście. A zrobimy już tutaj. Wydaje mi się. Kiedyś to na pewno przerobię, zacznę to przytapiać. O, sprawdź księgę receptury. Ciekawe, coś nowego dostaliśmy. Ale zobaczymy. Czas pokaże, jak nam to wszystko fajnie wyjdzie. O, ruda węgla. To mnie cieszy. Pierwsze owoce naszej, naszej góry.
Nasze tajne, tajne wejście. Zaczyna pomału tutaj się rozrastać. Zaraz jakieś tam będę, myślę, pomieszczenia zaczął. Starał się wybudować. Kurde, nic chyba nie widać już. O. Będę musiał zaraz rozjaśnić troszeczkę ekran. To już się na dworze ciemno robi. Ale wydaje mi się, że to yy, koniec dzisiejszego odcinka. Już drugiego. Mam nadzieję, że się spodobało. Bardzo, na pewno będzie bardzo fajnie. I zapraszam już do kolejnego odcinka numer trzy. Siemanko.